Cześć, siema, tu McPatryk1995, a to jest nowy projekt, nazywany też jako Risen, czy Risen, ja nazywam Risen i będzie Risen. No, gra jest bodajże z 2009 roku. Dobra, nie będę opowiadał o grze, Piranha Bytes, te twórcy Gothica. To jest jakby takim, jakby powiedzieć, tak według mnie oczywiście, o ile tam się zorientowałem, o co chodzi w tej grze, to jest jakby coś po, coś jakby akcja rozgrywa się na wyspie takiej dziwnej i to się dzieje jakby po wydarzeniach z Gothica trójki, czyli po wygnaniu bogów. No to zresztą zobaczycie, gram na ślepo, chwilę pograłem, chwila łyknę się herbatki na rozluźnienie gardła. O! O! To zaczynajmy. Nowa gra. Tak. Możesz sprawdzić przyjęte zadania w swoim dzienniku. No. O! <laughs> To jest ten pasek ładowania. W każdej grze w kutwia. No. Dzisiaj odzyskałem kompa nareszcie z serwisu, więc dobrze, dobrze, dobrze. Więc dzisiaj walę nockę i wrzucam odcinki z Gothica, no i jak mi się uda zmontować jeszcze dzisiaj, to z Risen. O, czytać to ludzie, te napisy. O, ale zadupia. Normalnie Małysz. O, mały, jedź, Adam, jedź. No. O Boże, ile to trwa? Słychać coś muzyki w ogóle? Chyba będę musiał podgłośnić. No. Ale. Uuu, dobra. Gra na ślepo, nowy projekt było, o, cio. Intro.
For longer than humanity remembers, the gods ruled. Humanity served as slaves, but life never remains in balance. Power passed to man, and man banished the gods from the world. But something was released. Something older than man has risen. Given their freedom, humanity must fight for survival. Some cling to safety, others fight. It is a time where a man's choices define him.
Jeden spokojny. Echo. He. O. Ej, to my. Cześć, my.
Oh.
O, 9 FPS-ów, nieźle.
Where am I?
No, co tak gra spowolniła?
Drowned.
A, nieźle. O, utopiony. Złoto. Na razie nie laguje gra, chociaż chwilę. Chwila, możemy... A. Normalna, dobrze. A, to już jest na średniej. Co zrobiłem?
They didn't make it.
Rybcia. Nie, ja se wezmę chyba na... Jak mi wyłączy. Może to o 1 FPS. Dobra. Póki chodzi i tak. Co poszukamy. O, grog. Aha, ja chwilę w tą grę grałem, więc tak wam mówię. Do tamtej laski na razie nie podchodzimy. Maczugę. Maczuga, zbieramy się, posprzedaję. Co ta moneta? To jest jak Gothic trochę, trójka. Może gra się rozkręci. Ale solidna gałąź teraz. Zobaczmy, co jest lepsze. Maczuga jest gorsza. Bierzemy gałąź. A to jest dwuręczny. A. Aha, to jest dwuręcznik, to nie. Chwila. Kurde.
O, i teraz taki sekrecik. Rum. Nie, nie, to nie jest sekret. Trochę chwilę pograłem, doszłem do takiego jednego domku. O ty gnoju. Mojego kumpla jesz? Aha. O, już się gra rozkręca, co to jest? Surowy drób. Kurciak! Małż. Właśnie.
It worked.
O, perła. Kurde. A zdychaj w pizdu. Patrz, dednę, dednę. Nie, dead, dead, dead. Trzeba coś zjeść. No, przynajmniej tyle. O, a mnie zaskoczył gnój. Omułek. Pusto. No, nie da się biegać. Dobra, teraz przejdziemy tak tutaj. To jest taki sekrecik. Odkryty przez przypadek. Oła. A, jest coś. O, jakieś grzyby. O. Tarcza i mieczyk. Ma tarczę. Zardzewiały miecz. A od razu można się wyposażyć. Coś tu było? Na razie się gra fajnie, nie laguje, mimo że te FPS, ale co tam szczegół. Co tam wrócić? Coś się wykombinuje, żeby poprawić wydajność. Game Booster chyba najlepszy. Nie no, nie wiem, czemu mi tak mało FPS-ów mam. Zobaczymy. Chwila. A co jest tutaj? Tu nic. Jest, więc można zrobić tak, sterowanie. Dobycie broni.
Spacja. Skok. Alt. Control. No dobra, niech będzie control.
She's still breathing.
Ona wciąż oddycha.
Are you okay?
Yeah. Yeah. But I think I drank half the ocean.
Do you remember much about what happened?
Just that strange man from the Inquisition. And the storm. He sailed us straight into it. Then he vanished. The ship must have capsized and we got washed ashore.
Looks like the poor devils over there weren't as lucky as us.
Any idea where we are?
No. Maybe it's another island.
We should get off this beach. This wreckage could draw looters, and they don't like survivors. Good job you're armed. If you're ready, we should make a move. Let's look for a way inland and find some food and fresh water.
I'm ready. Shall we go?
No time like the present. There must be a path somewhere that leads inland. Let's look for one. Careful. I thought I saw something move in the trees. Get ready. Draw your weapon.
Oj tam, oj tam. Tu za pochodniami idziemy. Chodź tu, gnoj. A pierwsze parowanie. Lepiej wyciągnę. O, jakiś szczurek.
It must have been attracted by the smell of the bodies. At least we have some meat now.
Oj tam, oj tam.
We need a fire or a stove. If I have to eat rat, I'm not eating it raw. And if we can find a pan, we can fry it. Fried meat will help restore our energy, even if it is just rat. We could really do with a few healing plants too. Perhaps there's some that grow around here. Keep a lookout.
Masz coś do mnie? Wilczuś!
Ząbek. Strażnik statku. O, mułka ma. Sprawdźmy. Pusto, no same puste ziele lecznicze.
Do you see those torches? There must be people nearby.
Oj tam, oj tam.
Do you think we should head for where the torches are?
Tak, tak myślę. O, dwa ciosy i padł. Złota moneta, złota moneta. Fiolka, wiolka, roślina lecznicza. No. A, ten dzisiaj oddali kompa już, nie? I już nagrywam. Taki nob ze mnie. No. Jagódki słaba. Co ta moneta? O, kompas jest. Fajnie. Przynajmniej nie ma minimapki.
Look, it's a house. It looks abandoned.
Nie, to jest... Ty, to dom? Ej, nie wiedziałem.
I wonder what happened here.
Kurde.
Something must have driven the occupants away.
Whatever it was, it's certainly not warming me to this place.
Let's take a look around. We might find something useful.
You have a look inside and